Siemaneczko, mordeczki, to wasz ulubiony youtuber Felixo. I dzisiaj, no, jakby to powiedzieć, drugi sezon Minecraft. No, więc zacznijmy grać w Minecrafta. Teraz się widzimy, jak będzie, bo nie mam internetu. A, chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj będzie special, więc bądźcie na kanale. Dobra, już mi się zrobiło. Grałem sobie na fajnym świecie, to jest taki nasz, gdzie robimy z Szymonem oczywiście prezenty sobie. Create New World. Oczywiście nazwijmy ten świat Kozacko. K O Z Kozak Koza Koza Koszyka. Koza, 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 koszyka. I bez seeda. I lecimy, lecimy na Szczecin. Show corners i create. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że jakiś fajny. Niech się dzieje, bola nocza. A i chciałem wam tylko powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję oczywiście. Jak będzie bardzo dużo łapek w górę, i się zrespiliśmy. Jak będzie dużo łapek w górę na tym świecie, to będzie wtedy, no tak by jakby mi trochę powiecie, że chcecie więcej Minecraft, koszyk koza, no to coś takiego, nie? Chcecie więcej Minecrafta, no to nie, jeszcze sobie gadałem z Szymonem, bo chciałem tylko powiedzieć, że kupię sobie na mojego laptopa Minecraft Java. No, nie wiem, czy wam teraz powiedzieć taki, powiem tak trailer. Kupuję na mojego laptopa Minecraft Java. A zobaczycie po co. No, możecie wpisać w komentarzach po co. No, więc no oczywiście jak robimy sobie crafting. Tutaj lecimy. Hop. Tutaj, oj. O, marnotrawstwo czas. Dobra, robimy patiery. Dobra, tutaj robimy pickaxe. Kurde, myślałem, że robi się noc. I lecimy na dół, na dół, na dół. Naprawdę musiałem na taki główienko trafić? No niestety. Wola nocza się zrypała trochę.
O, wreszcie. Hop. Bidi bo bo. No żarty, jak sobie stroicie. I kopiemy 15, jak wykopię 15, to się widzimy. Dobra, te 4 już z wami wykopię. Raz, dwa, trzy, cztery. O. I dopiero 4. Oczywiście robimy, jak zawsze, kamienne toolsy. Pik. Pik. Idziemy zebrać te patyki, które z drewna są. Pyk, bo tu jest chyba jakiś coś malutko. Jak znajdę jakiś, albo nie, jeszcze z wami pójdę. Jakiś teren na domek dzisiaj znajdziemy chyba. Nie mam autojumpa, bo autojump mnie wkurza, tak że mnie wkurza, że kurde no. Przeklinałbym przez autojumpa, ale ja mało przeklinam. O, tam jest nie lawa? Wow! To by mógł być koniec. O, miedź. Miedź się nie przyda. Także zapamiętajcie, to jest drugi sezon. Zapiszę sobie kordy. Dobra, zapisałem sobie kordy. Oj. Dobra, przepraszam, była lekka awaria. To się nazywa ten świat Koza Koszyka. Bo kozacki świat, Koza Koszyka. Bo to jest świat koszykowy. On będzie zawsze. Drewienko. Już się nagrała 5 minut, a jeszcze nie znalazłem miejsca na Javiera. No może jakiegoś cave'ika. No obok cave'ika by się przydało mieć Javiera. Wtedy nie musiałbym kopać. A teraz w 1.2.18. Tu jest żelazo. Jak najbardziej pójdziemy je wykopać. Tylko żeby nie zginąć. Oj, bo bym zginął na start, to by był obciach. A jedno żelazo tylko.
Hop, hop, hop. O! Ale się ukryło to żelazko. Przepraszam, zaciąłem się. Mam nadzieję, że więcej niż jeden. Na pewno więcej, bo nie chciałbym Oj. Zaczekajcie, widzowie, zaraz się widzimy. Dobra, już wszystko jest git. Sorry, bo miałem mało baterii, musiałem iść pod ładowarkę. Dlatego cięcie zrobiłem. To już jest duże złoże. No i jeszcze węgiel. No nie, no widzowie. Za węgiel musicie zostawić łapkę w górę. I zróbmy taki konkurs. Jeżeli zostawicie tutaj 1000 łapek w górę, to wtedy nagram kolejny odcinek. A jak nie zostawicie, a jak zostawicie 500 łapek w górę, to przypnę wam serduszko, jak napiszecie komentarz. A jak zostawicie po prostu 100 łapek w górę, to po prostu chcecie, że ta seria jest do dupy. No. No ale 100 łapek to i tak coś. W sumie jestem tylko youtuberem łapek w górę, bo zostanie moje youtuberem też mnie pasja, ale chcę wam tylko powiedzieć, że no jakby to powiedzieć, w środę, tak za tydzień, w środę będzie jakby mini special, bo no o nie, ile zombiasów. Ja stąd uciekam. Idę stąd. Idę. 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 No chyba tu się osiedlę w tej górze, będę miał taki pałac. Więc pierwszy cel zrobiony. Ważne, że cave jest obok nas. A ile żelaza zdobyliśmy? Hop. O 11. Jeszcze przepalę jedzonko. I lecimy, lecimy. Hop, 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 hop. Dobra, mam mało życia, nie chciałbym zginąć. Ale albo nie zapiszę kordów. Robię to poza odcinkiem, bo no wtedy. To się przepala, ja wykopię sobie brzozę, bo chciałam powiedzieć, że kolejny odcinek to będzie jak buduję domek.
Pik. Hop, hop, hop. Nie, zaraz mi będzie, a creeper mi się tu pewnie pojawi i zginę na złość. Dobra, 3 się już przepaliło. I jemy. Jemy, jemy. Tylko wam trochę ściszę. Op, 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 op. Dobra. I przepalę żelazo oczywiście. I kończę odcinek. Chciałem tylko powiedzieć, że zrobię sobie jakby kopię tego świata. Zrobię kopię tego świata. I będę grał, no tylko powiem wam plan. Zrobię kopię tego świata, będę grał na kopii, oczywiście na Creative'ie. No i jakby na Creative'ie, na kopii oczywiście, nie na prawdziwie, zrobię jakby szkic, jak zbudować ten dom. Nie? Ale na kopii i jakby to będę wam pokażę, zrobię taki specjalny odcinek, że niby nie. Ile się już żelaza przepaliło? A, noc się robi. Widzimy się, jak już nie będzie nocy. Ja się wkopałem, zrobiłem pochodnie. No i czekam, aż będzie dzień. Ps, ps. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Zostawcie to, co jest na ekranie. O! I lajka. Też jest na ekranie. A jakby co, to nie piszcie w komentarzach, że nie zrobiłem wczoraj specjalu, bo jednak nocowałem u taty. Ale tak zresztą, no, to też powiedzieć, że lecimy jak petarda. Już mam 18 subskrybentów, a 2 tygodnie temu stworzyłem kanał, więc mega się cieszę. Zostawcie dzwona! Będziecie na bieżąco! Też jest na ekranie. Dobra widzowie, ja zbieram żelazo. Kopuję się. O, już się dzień nawet robi. Więc nie mam co kończyć teraz odcinka, wyjdę na powierzchnię. No, więc zaraz się robi dzień.
Czy ja tam widzę wiedźmę? No niestety, więc to by było na tyle. Ja byłem Felixu. Zacenzurowana, co było wcześniej na ekranie. No i to by było na tyle. Cześć! Felo Felo 320.